W tym filmie nauczymy się przypisywać słowa kluczowe do wybranych zdjęć. Jeżeli dobrze zdefiniujemy słowa kluczowe, czyli słowa opisujące treści znajdujące się na zdjęciach, to dzięki temu uzyskamy jeden z najlepszych sposobów na wyszukiwanie zdjęć według określonych słów. Zdjęcia możemy opisywać na bardzo wiele różnych sposobów, ale oczywiście najważniejszym słowem, które przypiszemy do każdego zdjęcia, jest temat tego zdjęcia, czyli to, co znajduje się na tym zdjęciu. Powiedzmy, że będziemy chcieli teraz otagować, czyli oznaczyć słowami kluczowymi wszystkie zdjęcia z kwiatami. Ja teraz jestem w katalogu, mam wyświetlone wszystkie fotografie i zaznaczę sobie część zdjęć z kwiatami. Powiedzmy, że całą tą serię z shiftem i dodatkowo jeszcze może te trzy zdjęcia, które teraz tutaj widzę. Przytrzymuję klawisz Ctrl i zaznaczam jeszcze te trzy zdjęcia. Przechodzę teraz do prawego panelu i tutaj otworzę sobie Keywording i w panelu tym możemy dodawać słowa kluczowe do tych naszych wybranych zdjęć. Jak widać teraz są do tych zdjęć przypisane pewne słowa kluczowe. Tam, gdzie jest gwiazdka przy danym słowie kluczowym, oznacza to, że nie wszystkie zdjęcia mają przypisane dane słowo. Słowo kurs jest przypisane akurat do wszystkich tych zdjęć, więc ono występuje tutaj bez gwiazdki. My teraz chcemy dodać słowo kluczowe kwiaty czy też kwiat. Wpiszmy tutaj na przykład kwiaty. Jeżeli chcemy przypisać więcej słów kluczowych, to możemy to zrobić po przecinku. I jeżeli to są na przykład polskie kwiaty, to możemy wpisać też drugie słowo kluczowe kwiaty polskie. Wciskam teraz Enter i wszystkie te zaznaczone zdjęcia otrzymały znacznik kwiaty polskie. Spójrzmy jeszcze raz tutaj na centralną część Lightrooma. Wszystkie zdjęcia, które mają przypięty tutaj taki drobny znacznik w prawym dolnym narożniku, mają przypisane jakieś słowa kluczowe. Jeżeli chcemy wyświetlić słowa kluczowe dla jakiegoś konkretnego zdjęcia, to wystarczy, że je po prostu zaznaczymy. Spójrzmy na przykład, ta łódź ma całą masę angielskich słów kluczowych. Jeżeli takie zdjęcie ściągniecie z internetu, linki do tego zdjęcia będą podane w kursie, to będziecie mieli również to zdjęcie właśnie z tymi słowami, które zostało przypisane przez autora tego zdjęcia. Spójrzmy teraz jeszcze na inne możliwości przypisywania słów kluczowych do zdjęć. Ja przejdę teraz do folderów i tutaj wybiorę folder, w którym... O, ten folder, w którym jest zestaw zdjęć z imprezy plenerowej w Gniewie. Żeby tym zdjęciom przypisać słowa kluczowe, posłużę się teraz nieco innym narzędziem, a mianowicie tą puszką ze sprayem. Klikam na nią, następnie tutaj z tego miejsca wybieram Keywords i w to pole wpiszę słowo kluczowe gniew, czy też z dużej gniew i w tym momencie wciskam przycisk Enter. W tym momencie mogę malować słowami kluczowymi po wybranych zdjęciach. Po prostu klikam i przeciągam po wszystkich zdjęciach, którym chcę przypisać to słowo kluczowe. Oczywiście mogę też zwyczajnie pojedynczo klikać na te zdjęcia. Jest to bardzo szybka metoda przypisywania różnych parametrów do zdjęć, m.in. słów kluczowych. Jeżeli zakończyłem przypisywanie tych słów kluczowych, to po prostu wciskam przycisk Done i wszystkie te zdjęcia otrzymały dodatkowe słowo kluczowe gniew. Kliknijmy na jedno z takich zdjęć i spójrzmy, rzeczywiście gniew, przecinek kurs, czyli dwa słowa kluczowe.
Spójrzmy jeszcze teraz do panelu Keyword List. Tutaj widzimy m.in. słowo gniew przypisane do szeregu zdjęć. Tych zdjęć jest 11. Jeżeli chcemy je zobaczyć, wystarczy, że klikniemy teraz na tę cyferkę i wyświetlają nam się wszystkie zdjęcia z danym słowem kluczowym. Kliknijmy teraz na przykład na jakieś inne słowo kluczowe, na przykład kwiaty i mamy zestaw naszych kwiatów. Możemy tutaj też z tego poziomu tworzyć hierarchię słów kluczowych. Powiedzmy, że mamy taką ochotę, żeby na przykład oznaczyć portrety, ale w ten sposób, że najpierw utworzymy słowo kluczowe portrety, a następnie opiszemy imionami poszczególne portrety. Ja tutaj dodaję nowe słowo kluczowe. W tym momencie niech to będzie na przykład portret. Wciskam przycisk Create. To słowo kluczowe niestety utworzyło mi się tutaj w tym miejscu. Przesunę je teraz na inny poziom, złapałem je, przesunę je gdzieś tutaj na górę i spójrzmy teraz, to słowo kluczowe jest już na najwyższym poziomie. Następnie klikam tutaj na ten plusik i tutaj wpisuję kolejne słowo kluczowe, na przykład Basia. Poprzednio po prostu nie wyłączyłem tego ptaszka, który włożył mi słowo portret do kwiatów polskich. W tym momencie jednak musimy mieć ten ptaszek zaznaczony, ponieważ chodzi nam o to, żeby to słowo kluczowe umieścić wewnątrz kategorii portret. Wciskamy Create i już tutaj w portrecie mamy słowo kluczowe Basia. Możemy utworzyć kolejne słowo kluczowe w tej kategorii, na przykład Kasia. I wciskamy Create i spójrzmy, Basia i Kasia są tutaj umieszczone. Przejdźmy teraz do zdjęć, w których będziemy opisywać właśnie te nasze portrety. Powiedzmy, że to jest Kasia. Zaznaczamy to zdjęcie, przechodzimy tutaj do tej listy i tutaj z boku słowa kluczowego Kasia zaznaczamy ten ptaszek. Przejdźmy teraz do tego zdjęcia. Powiedzmy, że to jest Basia i tutaj zaznaczamy ptaszek. Jeżeli chcemy, żeby te dwa zdjęcia miały również słowo kluczowe portret zawarte w sobie, to zaznaczam dwa te zdjęcia i w tym momencie klikam jeszcze tutaj obok słowa portret. I teraz jeżeli klikniemy na przykład na to zdjęcie i spojrzymy sobie tutaj do góry, do panelu Keywording, to zobaczymy, że to zdjęcie, muszę na chwilę odznaczyć wszystkie zdjęcia, Ctrl D i zaznaczam jedynie to zdjęcie, zawiera słowo kluczowe Basia, kurs i portret. W następnym filmie pokażę, w jaki sposób możemy wyszukiwać zdjęcia, korzystając ze słów kluczowych.